Jeżeli mąż zostawia żonie, nie wiem, 8 złotych na cały dzień i ona ma z tego, prawda, zrobić obiad i zakupy i wszystko przygotować, prawda, później ją rozlicza, dlaczego wszystko tyle kosztowało, no to jest to wiadomo, że tu chodzi tylko i wyłącznie o upokorzenie. No i życie nie jest łatwe, tyle pani powiem, że to jest, człowiek jest po prostu cały czas na stand-by'u, ciągle się coś dzieje, ciągle coś trzeba czytać, reagować i to. A jeszcze jak coś jest to pogodzić z życiem rodzinnym, to to się staje wszystko trudne i skomplikowane.
Nie mam wątpliwości, więc to też moja wdzięczność tym większa. Dzień dobry kochani, witam Was na kanale Malina Błańska. Mam dla Was trochę liczb. Ponad 70 tysięcy kobiet w zeszłym roku było ofiarami przemocy w rodzinie. Szacuje się, że około 400 kobiet w Polsce co roku umiera przez przemoc w rodzinie. Ponad 140 gmin w Polsce nie wprowadziło do tej pory systemu przeciwdziałania przemocy w rodzinie. Nasuwa się pytanie, czy kobieta w Polsce jest bezpieczna? Jakie ma prawa ofiara przemocy w rodzinie? No i jakie obowiązki względem niej ma państwo? Z tymi pytaniami zwrócę się dzisiaj do mojego gościa, profesora Adama Bodnara, rzecznika praw obywatelskich. Zapraszam Was. Panie profesorze, widział pan, a może wrzucę panu coś, co? Co pan myśli o takiej formie wspierania problemu, nagłaśniania problemu przemocy w rodzinie?
To znaczy, ja powiem tak, ja się nawet ucieszyłem, jak zobaczyłem, że artyści podjęli ten temat w czasie pandemii. Tak sobie pomyślałem, wow, świetnie, dobrze, odpowiedzialność społeczna, siedzą w domach, nie mogą grać, wzięli na warsztat ważny temat. Po czym zobaczyłem ten klip, który mnie zdumiał. To znaczy, ja nie wiem, w jaki sposób, kto wpadł na pomysł, żeby walczyć z przemocą poprzez ilustrację, na czym ta przemoc może polegać. I co więcej, z jak wielką kreatywnością, jakie to różne sposoby przemocy mogą być wykorzystywane. I oczywiście wtedy się pojawia taka myśl, no ile kto ten klip zobaczy, a co gorsza, być może ktoś będzie chciał odegrać w ten sposób, bo jeszcze nie wpadł na takie formy właśnie przemocowe. I to jest akurat, to był taki dla mnie szczególny moment, ponieważ dosłownie 2 miesiące temu ja uczestniczyłem w takich, wraz z moimi współpracowniczkami z Biura Rzecznika, uczestniczyłem w takich długich dyskusjach, jak skonstruować kampanię medialną dotyczącą szerzenia różnych szkodliwych treści w internecie. To jest taka kampania, która się nazywa Zgłoś to, i która trochę ma na celu walczyć z hejtem, z patotreściami, z patostreamerami w internecie i uświadomić rodziców, jakie to są naprawdę szkodliwe treści. I pamiętam, że jak rozmawiałem, to pamiętam, że pierwsza wersja, jaka się pojawiła w tej naszej kampanii, to właśnie była trochę taka, żeby pokazać niektóre te patotreści, je wyeksponować i w ten sposób zwrócić uwagę, jakby uderzyć do świadomości powszechnej, jakie to jest szkodliwe. Ale właśnie po dyskusjach doszliśmy do wniosku, że no nie możemy w ten sposób, bo osiągniemy, być może ktoś się tym przejmie, że takie treści są w internecie, ale osiągniemy efekt w postaci tego, że będziemy de facto promowali te treści. I w końcu wymyśliliśmy taką bardzo fajną formę, tak mi się wydaje, może trochę trudniejszą do zrozumienia, ale wydaje mi się, że opierającą się na pewnej uważności odbiorców tej kampanii, która polega na tym, że wyświetlany jest ekran telefonu komórkowego, na którym jest plan lekcji zaznaczony, a na końcu jest punkcik, czyli jest geografia, matematyka, technika, a później jest taki punkt 18, 20, zajęcia pozaszkolne z wyszydzania kobiet, tak? I z hasłem, obok hasło było, zobacz, co twoje dziecko, czego się twoje dziecko uczy w internecie. I dlatego jak zobaczyłem kampanię dotyczącą przeciwdziałania przemocy, tak pomyślałem sobie, chyba ktoś nie poświęcił zbyt dużo czasu na zastanowienie się, co chce powiedzieć i w jaki sposób, że naprawdę wiele treści można przekazać, nie odwołując się bezpośrednio do form używania przemocy. Także nie jestem tutaj najbardziej zachwycony. Myślę, że to wręcz może szkodzić idei niż pomagać.
Panie profesorze, jesteśmy w trakcie izolacji społecznej nadal. Czy mamy już jakieś dane, czy wiemy, jak problem przemocy w rodzinie rozwija się w tych trudnych warunkach? Nie wiem, czy to jest dobre stwierdzenie, rozwija się, po prostu narasta.
To znaczy oczywiście wiemy, że w takich sytuacjach, kiedy jest izolacja, to może powodować zamknięcie sprawcy z ofiarą w domu, ale także wiemy o tym, że narasta stres związany z tym, że właśnie jesteśmy zamknięci w domu, ale także mamy obawę odnośnie naszej przyszłości. I to może powodować, że tych przypadków po prostu będzie więcej, aczkolwiek to trudne jest trochę do sklasyfikowania, ponieważ wtedy znacznie słabiej działa i policja, i też ta ofiara nawet ma mniejszy dostęp często do możliwości reakcji, do możliwości zdalnego komunikowania się.
I natomiast według szacunków organizacji pozarządowych to należy określić, że o kilkadziesiąt procent raczej ten poziom przemocy domowej wzrasta w stosunku do dnia codziennego.
Ja mam przed oczami dokument, który się, panie profesorze, nazywa Plan awaryjny, który jest, muszę przyznać, brutalny. Ja pozwolę sobie zacytować kilka słów. Jest to plan dla kobiet, które czują się zagrożone właśnie w tym czasie, w czasie izolacji. Między innymi zastanów się, gdzie w twoim domu możesz znaleźć bezpieczne schronienie. Ważne, by nie znajdowały się tam żadne niebezpieczne narzędzia. Unikaj kuchni, garażu, łazienki i innych miejsc, gdzie może być twarda posadzka albo niebezpieczne przedmioty. Idę dalej. Spakuj wszystko do podręcznej torby, trzymaj ją pod ręką tak, żeby w każdej chwili móc ją zabrać. Lista rzeczy, o których powinnaś pamiętać. Tutaj jest wymieniona lista rzeczy. Nie uciekaj od dzieci. One też mogą być zagrożone. Jeśli nie masz możliwości ucieczki, schowaj się w rogu pokoju, skul się, osłaniając rękoma twarz i głowę. Potem jest podpowiedź, by jednak nie krzyczeć, że potrzebuje się pomocy, tylko lepiej krzyczeć, że się pali. Może wtedy sąsiedzi zareagują. Gdy przeczytałam tę instrukcję, ona mną uderzyła we mnie, bo sobie pomyślałam, to jest takie pogodzenie się z faktem, że tej kobiecie trzeba już tylko podpowiadać, jak ma przeżyć, tak? Jak ma przetrwać. I że dziś instytucje mogą dać kobiecie tylko tyle.
To nie do końca tak jest, ponieważ proszę zauważyć, ten dokument został przygotowany przez Biuro Rzecznika we współpracy z organizacjami wyspecjalizowanymi. I to te organizacje wyspecjalizowane, takie jak Feminoteka, Centrum Praw Kobiet, one wiedzą dokładnie, jak reagować i jak się mierzyć z rzeczywistością, która istnieje, która może istnieć w każdym polskim domu i jak należy kobiety uświadamiać, co należy w danej sytuacji zrobić. I myślę, że te instytucje też nie starają się oczarowywać rzeczywistości, tylko nazywają rzeczy po imieniu i wiedzą, na czym ta przemoc domowa może polegać, że może ona przybierać różne formy. Natomiast też ten dokument zawiera szereg różnych instrukcji, do kogo należałoby się zgłosić, kto może zareagować, które infolinie działają, jak je powiadomić, kto może pomóc w tej sytuacji na zasadzie interwencyjnej. Tak? I oczywiście może być tak, że jedyną formą pomocy jest ucieczka. I być może warto w takiej sytuacji wytłumaczyć po prostu jasnymi słowami, na co należy zwrócić uwagę w przypadku dokonywania ucieczki przed sprawcą.
Na swoje profile społecznościowe wrzuciłam zapytanie, w którym zwróciłam się do mojej społeczności po to, by opisali, co ich zdaniem jest najbardziej wstrząsające w ogóle w procesie Przemocy w rodzinie. I na przykład Monika napisała, że mieszkała kiedyś w bloku, w którym jakby permanentnie jedna rodzina i to wszyscy o tym wiedzieli. Ojciec był przemocowcem, bił żonę, bił dzieci, ale nikt nigdy tego nie zgłosił. I ja chciałam pana profesora zapytać, korzystając z okazji, że mogę, czy to nie jest karalne, że nie reagujemy? Czy wszyscy się z tym pogodzili? Tak może być?
My mieliśmy wprowadzone ostatnio rozwiązania dotyczące tego, że jeżeli jesteśmy świadkami przemocy, ale zwłaszcza względem dzieci, to powinniśmy reagować i brak takiej reakcji powoduje odpowiedzialność. Ale taką szczególnie chronioną grupą właśnie były dzieci, jako te, które same nie mogą zgłosić. Natomiast w takim przypadku, o ile mnie pamięć nie myli, to zgodnie z przepisami takie zgłoszenie to już w stosunku do osób dorosłych dokonywane jest raczej na zasadzie takiego, powiedziałbym, obywatelskiej powinności niż obowiązku prawnego. To czyli nie zostaniemy pociągnięci do odpowiedzialności, jeżeli coś słyszeliśmy, a tego nie zgłosiliśmy.
Panie profesorze, zwrócił się wówczas też, gdy to napisałam, do mnie były policjant, który powiedział, że bardzo częsty z jego doświadczenia policyjnego, jego pracy, obrazkiem było to, że przyjeżdżał patrol, udawało się tą sytuację opanować w taki sposób, że udało się tego mężczyznę wyprowadzić z domu. I efekt był taki, że 2 dni potem kobieta wycofywała wszystkie swoje słowa, wszystkie swoje zeznania. Jak często, ponieważ to też się pojawiało, paraliż ofiary, to, że albo te kobiety są uzależnione skrajnie, albo często kobiety też traktują to incydentalnie, nawet jeżeli te incydenty są seryjne. Czy to jest duży problem, ta taka niekonsekwencja kobiet?
Wiemy dobrze, że trudno jest walczyć i też wykorzystywać aparat państwa do walki z ludzkimi uczuciami, tak? Myślę, że jest całkiem spora grupa osób, które wychodzą z założenia, że to tylko jeden raz się zdarzyło, ale gdzieś tam wybacza i gdzieś akceptuje tego typu zachowania, tak? I wraca i powtarza się pewien schemat działania. Natomiast powstaje pytanie oczywiście, jaka jest rola państwa, no bo wiadomo, że z uczuciami nie można walczyć i nie zawsze, i państwo na siłę przecież nikogo nie zmusi do tego, żeby Jesteśmy wolnymi ludźmi i, prawda, dokonujemy określonych wyborów. Natomiast państwo w takich sytuacjach powinno przynajmniej zaproponować po pierwsze schronienie dla ofiary i to schronienie powinno być faktycznie rzeczywiście dostępne, także dostępne dla najczęściej kobiety z dziećmi. No chyba że to ten sprawca, prawda, zostanie, znaczy idealnie byłoby, żeby sprawca został wyprowadzony, ale jak dobrze wiemy, jeszcze te przepisy jeszcze nie obowiązują. Nawet jak ustawa zostanie podpisana przez prezydenta, to będzie ona miała sześciomiesięczne vacatio legis, czyli wejdzie w życie dopiero za jakiś czas. Natomiast ważne jest też to wsparcie psychologiczne, czyli takie wytłumaczenie kobiecie, w jakiej sytuacji się znajduje i dlaczego ta sytuacja może jej zagrażać i dlaczego może być dla niej niebezpieczna w przyszłości i dla jej dzieci. I to znowu to by trzeba było sytuacyjnie sprawdzać, czy to działa i w jakim zakresie. I wreszcie to, co w Polsce nie działa prawie w ogóle, a to jest strasznie ważna rzecz, to jest dostępność programów korekcyjno-wychowawczych dla mężczyzn. W Polsce mężczyźni, którzy są sprawcami przemocy, powinni być kierowani na programy korekcyjno-wychowawcze i to są programy, które uczą ich, jak radzić sobie z emocjami, jak radzić sobie ze złością, jak oduczyć się przemocy. Wiem, że to głupio brzmi, ale to jest do zrobienia. To jest też często powiązane z walką z uzależnieniami, tak, bo często przemoc idzie przecież w parze z uzależnieniem, szczególnie od alkoholu. Natomiast one nie działają w Polsce tak, jak powinny. Co więcej, myślę, że jest spora grupa mężczyzn, która twierdzi, że jakiekolwiek oddziaływanie psychologiczne na ich stan to jest coś, co godzi w ich męskość i oni się absolutnie temu nie poddadzą albo będą udawali, że w czymś takim uczestniczą, ale rzeczywiście nie będą dążyli do wyeliminowania pewnych zachowań ze swojego życia. I to wszystko myślę, że powoduje, że ta walka z przemocą domową jest coraz trudniejsza.
Panie profesorze, czy kobieta w Polsce może się czuć bezpiecznie? Czy państwo dba o jej bezpieczeństwo? Chciałabym, by kobiety, które oglądają naszą rozmowę, a są ofiarami przemocy, jeżeli do tej pory jeszcze nic z tym nie zrobiły, żeby zechciał pan, panie profesorze, podpowiedzieć, co jest tym pierwszym krokiem.
Pierwszy krok to jest zainteresowanie się, kto może mi pomóc, sprawdzenie w internecie, jakie są instytucje, które pomagają kobietom. To jest także dzięki temu, dzięki przeczytaniu różnych artykułów, opracowań, uświadomienie sobie, że mamy problem, że jakakolwiek przemoc fizyczna czy ekonomiczna nie może być dopuszczalna, gdyż ona prowadzi do upokorzenia, pozbawienia godności i że na to trzeba reagować i że to jest zarówno prawo, jak i w pewnych sytuacjach obowiązek, ponieważ jeżeli się na to pozwoli, to będzie się to pogłębiało. Natomiast później w tym drugim kroku, jak już sobie uświadomimy i zdobędziemy się na odwagę, to zadzwonienie do specjalistów, porozmawianie z nimi, czyli skontaktowanie się poprzez infolinię z odpowiednimi telefonami, czy z odpowiednimi telefonami zaufania, z odpowiednimi organizacjami pozarządowymi, które się zajmują problematyką, bo myślę, że od tego poznania problemu, uświadomienia sobie i rozmowy, poczytania, co się da, prawda, w internecie, już naprawdę można sobie odpowiedzieć na wiele pytań i też się dowiedzieć dzięki temu, jak można zareagować w sposób już bardziej praktyczny, tak? Czy to już jest ten moment, kiedy trzeba reagować w taki sposób, aby nie pozwolić na jakąkolwiek dalszą przemoc. I to jest też ta przestrzeń, kiedy można poszukać już pomocy ze strony wyspecjalizowanych organizacji. Ale po to te organizacje tworzą te wszystkie strony pomocowe, infolinie, możliwości także kontaktu internetowego, aby nawet w warunkach epidemii było to możliwe i zaufajmy, że pracują tam specjaliści, głównie specjalistki, i że są one wyspecjalizowane w tym, jak skutecznie pomagać, że mają na swoich barkach wiele lat ciężkiej pracy, ale to ich doświadczenie, ta ich skóra garbowana tym właśnie doświadczeniem jest najlepszym dowodem, że potrafią być skuteczne i że wielu, głównie kobietom, te organizacje i te osoby pomogły.
Panie profesorze, bo rozmowa z panem wprowadza taki element stresu o tyle, że rozmawiam z urzędnikiem, bardzo ważnym urzędnikiem. Niewielu moich gości dosięga jakby rangą do pana, ale z pana książki Obywatel.pl wiem, że na przykład jest pan miłośnikiem serialu Na Wspólnej. Przypuszczam, że głównie dlatego, że przemyca treści społeczne w przystępny sposób. Czymś takim też jest mój kanał. Dlatego pozwolę sobie zadać pytanie, czy przemoc ekonomiczna to również jest po prostu wydzielanie żonie pieniędzy?
Znaczy problem polega na tym, że my tego nie mamy zdefiniowanego, prawda? To znaczy to były moje wystąpienia na ten temat, żeby zdefiniować przemoc ekonomiczną, ponieważ to jest forma przemocy. To jest no, wydzielanie, ale nie wydzielanie na zasadzie takiej ogólnej, jak to bywa w różnych związkach, prawda, że ktoś wychodzi do pracy i zostawia jakieś pieniądze na normalne, codzienne wydatki, ale wydzielanie w taki sposób, żeby upokorzyć. To wtedy to będzie oczywiście przemoc ekonomiczna, prawda? Jeżeli mąż zostawia żonie, nie wiem, 8 złotych na cały dzień i ona ma z tego, prawda, zrobić obiad i zakupy i wszystko przygotować, prawda, później ją rozlicza, dlaczego wszystko tyle kosztowało, no to jest to wiadomo, że tu chodzi tylko i wyłącznie o upokorzenie i o poniżenie drugiej osoby.
Dlatego to należałoby też uregulować i nazwać po imieniu, że przemocy nie tylko chodzi o to, co trafia, prawda, do rubryk kryminalnych typowych, prawda, czyli różne przypadki znęcania się i fizycznej przemocy, ale także takie sytuacje, które właśnie zmierzają do takiej przemocy na poziomie godnościowym, na poziomie upokorzenia drugiej osoby, wykorzystania swojej przewagi materialnej nad drugą osobą i swoistego takiego zniewolenia tej osoby, która jest zależna od najczęściej mężczyzny w związku.
Jeśli nie mamy definicji, to przypuszczam, że jeszcze też nie mamy statystyk dotyczących przemocy ekonomicznej w Polsce.
Nie, no tutaj to można jedynie gdzieś ogólnie na podstawie badań socjologicznych, prawda, sprawdzać, jak to wygląda, ale nie mamy jeszcze tego w polskim prawie.
Dziękuję, panie profesorze, bardzo za poświęcenie czasu.
Dobrze, dziękuję bardzo. Przyjemność po mojej stronie. Dziękuję.